Tak, Magda coś chciała dodać.
Może przerwę na karmienie? Może ty usiądziesz, wiesz?
Tak? E, dobrze, to, to, może, to może teraz opowiem trochę Paniom o wkładkach laktacyjnych karmiąc. <laughs> Dobrze. O. E, bo też są wielorazowe wkładki. Tak. Teraz, e, mamo, przepraszam, możesz tylko wziąć, ja zdejmę koszulkę, bo będzie mi niewygodnie w tej koszulce ją karmić. O, czekaj Magda, wiem, zabrali mleko, tak? No, zabrali mleko, już oddaję mleko. O. Nakarmimy, o, dopowiemy. Już się, już się, już się ssak tutaj do mnie
No, też nie.
Już, już się włączę.
dobiera. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Spokojnie. O, jedzenie, nie? No pewnie.
Jest.
O! Tak, gorąco dziecku się pić chciało. Karmienie piersią jest bardzo fajne, bo yy, jak sami widzicie, nie muszę teraz iść szykować żadnego mleka, tylko sobie Magda tutaj wypije, ja mogę dalej uczestniczyć w spotkaniu, <laughs> więc jest, jest dobrze. E, a też już tak wspomniałam o e, wielorazowych wkładkach laktacyjnych. Pijesz, Macia, tak? No, mama mówi tak? No je. E, wkładki laktacyjne to jest coś, czego większość z nas potrzebuje. E, niektóre panie przez cały okres karmienia, niektóre tylko przez pierwsze miesiące. Różnie to bywa. E, ale ja w swoim odczuciu naprawdę bardzo polecam wielorazowe wkładki laktacyjne. Tak jak wszystkie, tak jak Jola mówiła o tym, że są wielorazowe, no to o tyle mamy dobrze, że raz nie śmiecimy, a dwa, że nie wydajemy ciągle pieniędzy. Na początku zwłaszcza tego karmienia <laughs> wycieka bardzo dużo mleka z drugiej piersi, gdy się karmi lewą, to z prawej, gdy prawą, to z lewej. I, i ta wkładka zaraz jest tam mokra, czasami nawet w czasie karmienia trzeba szybko wymieniać, czy się ratować jakąś tetrą, różnie to bywa. Więc takie opakowanie wkładek dosyć szybko po prostu znika. Ja używam, już przy pierwszej córce używałam wielorazowych wkładek laktacyjnych, przy drugiej używam nadal i tych samych, które miałam poprzednio i więcej, bo po prostu testuję na sobie każde nowe. Już, Madziu? Tak szybko? Moje dziecko chyba już się rozmyśliło z jedzenia. Nie, jeszcze nie. E, więc mam bardzo duży zapas, ale wystarczy tak naprawdę około sześciu par wkładek laktacyjnych, tu bym pokazała. E, może za chwilę pokażę. <laughs> Chyba muszę sobie przerwę zrobić, bo nie sięgnę. O tak. Pokazuję karmienie piersią y, naturalnie.
Instruktaż.
<laughs> Dzięki.